Czego by pani życzyła nowemu burmistrzowi Złotowa?
No na pewno, żeby tak się sprawował jak poprzedni burmistrz. I to bym i chyba najlepiej i, wszy, i wszyscy mieszkańcy by tego sobie życzyli.
Dużo siły, wytrwałości w tym, w tych swoich zamiarach i celach i na pewno, żeby mu się wszystko spełniło.
Żeby nie zepsuł to, co było dobre i poprawił to, co było <laughs> złe do tej pory.
Cieszę się, że został wybrany. Jest młody, pewnie pełen energii, no to będzie miał pole do popisu, żeby wykazać się, nie? Życzę mu sukcesów, no i żeby miał jak najmniej problemów.
Ja bardzo chętnie panu burmistrzowi składam najserdeczniejsze życzenia pomyślności i powodzenia w kadencji pierwszej, myślę, że nie ostatniej.
Powodzenia, dużo siły, dużo wytrwałości, dobrych pomysłów, żeby jak najfajniej się przysłużył miastu naszemu.
Sukcesów i spełnienia jego planów. On już drugą kadencję stara, udało mu się. Gratuluję mu. W pierwszym turze cztery lata temu głosowałem na niego i teraz też cieszę się z tego.
Wytrwałości, jest młody, liczymy teraz na młodzież, no i trzydziestu lat kandydowania.
Zdróweczka i dobrego zarządzania.
Żeby ludzie widzieli, że jednak jakiś postęp jest w tym Złotowie po wybraniu nowego, młodego człowieka. No i cóż można więcej żądać?